Prezentuję gołębia o numerze 1349. Jest to gołąbek, który od strony ojca, od strony matki wywodzi się z gołębi Dittemeyer i Fuchsenwolf. Czyli w gołębiu od strony ojca jest Jackpot, tak jak w moim Eliocie. I super gołąb, taki 255, stary Wouters, ja na niego mówię, on jeszcze jest u mnie, ale on już od tamtego roku nie płodzi. Także ten stary Wouters dla niego jest pradziadkiem. A od strony matką tego gołębia to jest inbred na Jackpota, czyli ojcem i matką matki tego gołębia to jest rodzeństwo, czyli po tej samej parze gołębi, to są dzieci Jackpota. Także ostry inbred jest na Jackpota od strony matki. Gołąbek jako młody, zrobił dwa konkursy, 10 i 57, a jako roczny gołąb, no nie mam tego udokumentowane, ale praktycznie na każdym locie siadał w pierwszej dziesiątce gołębi, które siadły tutaj na gołębnik. No niestety pomyliłem go na spisie. Zamiast 49 to 94 go napisałem i nie mógł brać udziału w konkursach, ale z racji tego, że było miejsce w kabinie, także miałem przyzwolenie na to, żeby tego pomylonego gołębia lotować i on w każdy lot leciał i naprawdę, uwierzcie mi, z każdego lotu w szpicy wracał. Super gołąb. Zresztą z tego 255 starego Woutersa naprawdę dużo fajnych gołębi jest na moim gołębniku. Jak się przyjrzycie, to w rodowodach znajdziemy. Dziękuję.